Cześć, tu Wojo, jak widzicie, jesteśmy w innej lokalizacji, więc wiecie, że to będzie troszkę inny materiał niż zazwyczaj. Dzisiaj chciałem się z wami podzielić listą gier, na które czekam w dalszej części roku i jak wiecie, to będą raczej rzeczy kickstarterowo slash gamefoundowe niż takie zwykłe sklepowe gry, które dużo osób też czeka. Starałem się robić tak, żeby ta lista była mniej więcej od rzeczy, których najmniej czekam, do takich, które najchętniej bym już wyłożył na stół. Także zapraszam od ostatniego do pierwszego miejsca. Możemy zaczynać. Pierwszą grą, na którą czekam, a ma przyjść jeszcze w tym roku, to jest dodatek właściwie, a nie gra, do Lands of Galzyr, a ten dodatek się nazywa Dreams and Mysteries. Ten dodatek jest właściwie mm, rozwinięciem całej myśli tego, na czym polega gra, bo w Lands of Galzyr będziemy, mamy otwarty świat, który przemierzamy, przeżywamy przygody naszymi bohaterami, takimi e, zwierzarkami. Dużo jest tam takich e, fajnych mikrohistorii zawartych i po części jest takie rozwinięcie naszej postaci, ale głównym jakby motorem napędowym jest zdobywanie prestiżu poprzez właśnie wykonywanie różnych questów dla różnych osób. Są to bardzo proste mm, testy do wykonywania, w sensie rzucamy kośćmi, dostajemy jakiś wynik i staramy się zdobyć jak najwięcej e, możliwych sukcesów i dzięki temu nasza postać może zdobywać prestiż, przedmioty różnego rodzaju, takie jakieś bonusy, karty przyjaciół nawet i to jakby tak się fajnie gra nawet w gronie znajomych. Wymagana jest apka z ogromną ilością tekstu, naprawdę tam chyba w prawie miliony wchodzą słów. To, nawet, to naprawdę tam jest dosyć sporo, sporo, sporo tej apki, dlatego nie dało się nawet to przełożyć na taką zwykłą jakby książkę. No i dodatek ma dodać po prostu więcej historii, dwa, dodatkową postać, która składa się z dwóch postaci. I jakby jestem ciekawy bardzo, jak to jakby będzie zaimplementowane i jak to będzie fajnie się jakby całość zgrywała. Ma to być dodatek, który się łączy w pudełku razem, więc to też fajnie, że nie trzeba będzie mieć dwóch pudełek, tylko wszystko w jednym. I na to właśnie czekam. To jest moje ostatnie, to będzie chyba jedenaste miejsce i możemy przejść już do kolejnej gry. A kolejną grą jest gra rywalizacyjna od Meeple Pack i mianowicie Dark Blood. Dark Blood jest to bardzo mroczna gra, w której jako kultyści staramy się przyzwać naszego demona i ogólnie wygrać na polu jakiejś wsi, żeby to właśnie nasze demony były najfajniejsze. I jako że to jest taki mroczny, mroczny klimacik, ale dodatkowo posypany taką eurasową troszkę posypką, no wiadomo, tutaj jakby to jest area control, więc no, to dalej jest jakby przebranie, to, że to jest mega klimatyczna gra o kultystach przywołujących demony, wieszających wieśniaków na drzewach, ale wciąż jakby tutaj liczą się punkty zwycięstwa, dlatego to jest troszkę nisko na mojej liście, bo jestem bardziej ameritraszowy, aczkolwiek klimat tej gry, to jak fajnie się prezentuje, bardzo niepokojące niektóre figurki sprawiają, że jednak przyciąga uwagę, wzrokowo nawet, a jeszcze dodatkowo jest ładnie uprasowane w takim insercie, w wielkiej takiej księdze, które jest pudełkiem, ale bardzo ładnie będzie wyglądać na pewno na półce.
Dobrze, i przechodzimy do kolejnego miejsca. A kolejną grą, a właściwie znowuż to jest niezależny dodatek tym razem, Tainted Grail Kings of Ruin, czyli czwarty, bodajże piąty można by powiedzieć, dodatek do gry, który rozwija historię Tainted Graila od Awaken Realms oczywiście. I tutaj jestem bardzo ciekawy, jak dalej potoczą się te arturiańskie historie, bo tam naprawdę dzieje się sporo. Jestem trochę przekonany teraz, że jakby z perspektywy robienia tej gry <laughs> wciąż i wciąż poprawili w końcu te rzeczy, które były mankamentem w pierwszej części, które trzeba było house rulować, bo niestety pierwszą część, całą podstawkę musiałem troszkę, znaczy no, może nie, nie całą, ale część musiałem przejść na house rulowanych zasadach. Dodatek również trochę house rulowałem. Jeszcze zostały mi dwa dodatki i potem już mogę przejść do Kings of Ruin, więc to też nie, nie tak, że jak przyjdzie do mnie ta gra, to będę mógł od razu do niej zasiąść. Ale niemniej czekam, żeby odpakować, żeby zobaczyć, jak to wygląda. Przede wszystkim tam też mają być zasady dwa zero do obecnej części Tainted Graila, która mam nadzieję, że rozwiąże kilka grindowych problemów w tej produkcji. A teraz przechodzimy do kolejnego miejsca. A kolejną grą jest Valheim, czyli kooperacyjna gra survivalowa na podstawie gry wideo o tym samym tytule. Będziemy rozwijać naszą jakby wioskę, nasze postaci i będziemy starać się zdobyć jak najwięcej surowców, żeby zdobyć więcej rzeczy, żeby mieć lepszą broń i w końcu pozabijać jakieś potwory. A te potwory potem będą nas znowu atakować, my będziemy ich atakować, a na końcu jest jeden wielki boss, który jest nawiązaniem do bóstw nordyckich. I ten taki fajny gameplay, fajnie też wygląda, jakby całościowo gra się prezentuje bardzo klimatycznie. Też potrzebuję gier, które mogę zagrać w jeden wieczór. Wydaje mi się, że to może być fajna, ciekawa gierka, alternatywa dla innych survivalowych gier, które mam, a ich nie mam też za dużo. I możemy przejść do kolejnej pozycji. A numerem siedem jest Rogue Angels. Rogue Angels i to jest gra, którą bardzo lubię. Trochę też pograłem. Mam nadzieję, że jakby cała kampania, bo to jest kampanijna gra w science fiction, gdzie przemierzamy kosmos naszą ekipą wojowniczych maruderów, można by powiedzieć, bo niekoniecznie musimy być dobrzy, możemy być trochę źli. No, będziemy na pewno przemierzać kosmos w fantastycznych przygodach. Mi się udało przejść na razie tylko jedną kampanię na prototypie, który otrzymałem i też jest dostępny poza tym na Tabletop Simulatorze. Poza tym dalej można grać też sesję demo z autorem gry, którego serdecznie pozdrawiam, bo naprawdę robi kawał dobrej roboty, żeby to całe community żyło i miało się świetnie. I tak jak mówiłem, jest to gra, w której będziemy sobie przemierzyć kampanię, będziemy jedną za drugą robić.
Na kampanię składa się dużo questów, aczkolwiek one się mocno rozjeżdżają i to mi się bardzo podoba, że mamy ewidentnie strony, które możemy wybrać i przez to jest duży, dużo ścieżek do celu, do końca kampanii i wtedy mamy różne wybory. Ja bardzo lubię wybory w grach i tutaj też mają takie być. Poza tym też chciałem jeszcze powiedzieć, że to chyba przypomina najbardziej Mass Effecta ze wszystkich Mass Effectów, jakie dostaliśmy na ten moment na planszy. Więc dla osób, które po prostu nie dadzą radę przymknąć oko na to, że to nie jest I P Mass Effecta, to jeżeli klimat wam się podoba, to to jest chyba najlepsze rozwiązanie na ten moment. I przechodzimy sobie do kolejnej pozycji. Na pozycji szóstej jest Dawn of Madness. I tak wiem, ta gra już teoretycznie jest dostępna na rynku, ale teraz mm, ostatnio wyszedł GameFound Dawn of Madness Complete Collection, który swoją drogą ma late pledge'a. I właśnie tam można się zaopatrzyć w całą produkcję i ma jeszcze przyjść w tym roku. To jest mega fajne. Ja bardzo bym trzymam kciuki, żeby im się to udało. A streszczając Dawn of Madness, jest to znowuż gra, która jest jednostrzałowa, ale jest dosyć długa. Mi to odpowiada, powiedzmy, można sobie oczywiście to rozbić przez nowy system save'ów na po trzy godziny powiedzmy, ale ogólnie to jest sześciogodzinny taki skondensowany horror survival z totalnie odjechanymi historiami postaci głównej, którą wciela się jeden z graczy, a reszta to są takie kompaniony trochę postaci, które też są jakby, ale nie są uwzględnione w historii. Będziemy przemierzać jakby koszmary, jakieś lokacje, które ta postać jest jakby utożsam-, znaczy nie utożsamiona, tylko bardziej jakby jest połączona z tym miejscem. Na przykład trochę jak w Silent Hillu, gdzie postać wraca sobie do miasta i tam przeżywa straszne horrory, więc to jest na pewno coś, co nie mam w kolekcji, więc to będzie fajnie sobie pograć. I też jeszcze fajnie jest to, bo ostatnio bardzo mi się podobają apki, które czytają za nas tekst. I tutaj z podziałem oczywiście aktorów i tutaj też ma takie coś być, więc ja na to bardzo czekam, żeby móc wejść takie na te sześć godzin, taki horror, taki ciężki klimacik. Wtedy też nie jest przykro, jak się przegra, bo wiadomo, no jeżeli po pięciu godzinach się przegra, to po prostu się przegrało. Gorzej, jak to się na przykład trzydzieści godzin w kampanii nie udaje, no. Ale właśnie też jakby taka długa, fajna, horrorowa gra, nie ma problemu i tam jest też mnóstwo jakby tekstu, siedemset pięćdziesiąt tysięcy słów chyba łącznie uzbieranych w, w, w książkach. Ja bardzo czekam i liczę, że to będzie naprawdę fajny tytuł. Zresztą to już po recenzjach było wiadomo, to tylko teraz, że to kolekcja wspólna, więc yy, nic tylko czekać. A na piątym miejscu jest gra, która jest mocno moim zdaniem niedoceniona i rozreklamowana, mianowicie Malhya Lands of Legends, czyli kooperacyjna duża kampania w, e, w klimatach fantasy, gdzie będziemy przemierzać bohaterami świat i będziemy oczywiście przeżywać przeróżne przygody. Ta gra no, jakby bardzo skradła moje serce, wszystko fajnie wyglądało, dosyć unikatowy system eventów, który łączy teren, na którym jesteś, plus to, jaka jest pogoda. Wtedy te karty tworzą numerek, który można sobie w księdze skryptów jakby sprawdzić. Moim zdaniem to działa bardzo fajnie, bo można sobie przetestować na Tabletop Simulator, ale to było bardzo dawno temu, więc Więc jakby mogło się troszkę pozmieniać w fazie developingu, a już trochę to trwa. Na szczęście jesteśmy już na samej końcówce, w sensie <laughs> oni są i mam nadzieję, że to wszystko przyjdzie jeszcze w tym roku. Teoretycznie teraz jest na wrzesień. Mnóstwo przygód, dużo postaci do wyboru, jakby bardzo dużo <laughs> ikonografii, ale do mnie to przemawia. Mam nadzieję, że tam wszystko jakby zazębi. Jeżeli chcecie, możecie nawet zobaczyć. Wydaje mi się, że Asia fajnie to też opisała na swoim filmiku. Link zostawię, zostawię w opisie, zresztą też może jak mój gameplay, bo jako jeden z niewielu zrobiłem cały gameplay po angielsku do, do, do ma właśnie Malhi. I możemy przejść do kolejnego miejsca. Powoli wchodzimy już na top trzy, ale to jeszcze nie to. Na razie jeszcze miejsce czwarte, mamy Tanares Expedition i jest to gra, która ma niby połączyć znowuż kampanijną grę, ale ją trochę skondensować. Ma być dużo mniej questów i ona powiedzmy będzie można ją zamknąć dwadzieścia godzin. Wszystko będzie na takich spiralnych e, książkach rozkładanych. Tam będą zasady, tam będą różnego rodzaju informacje, jak ma się quest jakby dziać, a nasze postacie będą się rozwijać trochę w podobnym stylu jak w Slay the Spire, który ma niedługo swoją też mieć premierę w Polsce, czyli to będzie taki deck builder z kartami, które zagrywamy sobie, co, dzięki czemu możemy wykonywać akcje. Na pewno mnie to skusiło to, że to jest świat Tanares. Do tego, że mam Tanares Adventures, już nie musiałem nabywać figurek, figurkowej wersji, tylko po prostu standee mi wystarczą, a je wyrzucę i wstawię te, które mam już w Tanares Adventures, więc jeżeli ktoś ma taką kopię, to też by mógł się zainteresować po prostu Tanares Expedition z wersji standee. Moim zdaniem to taka, takie krótkie kampanie też są przydatne, nie każdy ma zawsze sto godzin, żeby sobie w to pograć i jeszcze nadmienię, że to będzie w polskiej wersji językowej, więc to jest też kolejny plus. W trzecim miejscu, czyli już na podium, mamy grę, która trochę tak skrobie moje e, młode, nostalgiczne miejsce, które kiedyś zwało się Pokemonami, a teraz można je <laughs> lekko podmienić na Dragon Eclipse, czyli grę, która bardzo mocno nawiązuje do tego właśnie systemu, który znamy z Pokemonów, że wychodzi sobie trener, trener, który może wziąć i schwytać potworki, tutaj właśnie te mystlingi zwane w tej grze i one będą walczyć za nas z innymi mystlingami. Je możemy chwytać trochę w inny sposób niż w Pokemonach, ale dalej moim zdaniem to jest bardzo podobne, ale fajnie, że udało się naprawdę stworzyć duży świat. To jest też kampanijna gra, tylko że jedno- lub dwuosobowa w polskim języku od Awaken Realms, więc to już jakby tam hula po świecie wersji angielskiej. Ja czekam na polską wersję, mam nadzieję, że będzie jakby zda egzamin ta polska wersja i nie będzie tam znowuż potrzebowała, potrzebowała wersji dwa zero, ale z tego co słyszałem, już gra jest dosyć dobrze wyrównana poziomem, poziomem trudności.
Gra się fajnie i nic, tylko po prostu trzeba wyjść i łapać te potworki, więc to jest moim zdaniem fajnie włożone w to, że będzie można jakby potem tam zbierać je do kolekcji, do takiej encyklopedii. Potem będzie można sobie, nie wiem, tam jeszcze raz złapać. Mamy też da-, dany roguelite'owy taki tryb, gdzie po prostu sobie przechodzimy od A do Z po takiej planszy, znowuż podobnie jak w Slay the Spire i też podobnie jak w grze komputerowej o tym samym tytule, czyli Dragon Eclipse, bo wypuścili takiego też roguelite'a. Ja jestem bardzo ciekawy i na pewno, jeżeli przyjdzie we wrześniu, tak jak powiedzieli, to na pewno od razu usiądę, bo to jest gra, w którą będę mógł sobie pograć po prostu solo. I teraz możemy przejść już do drugiego miejsca. A na drugim miejscu gra, która jest kontynuacją gry, która jest w mojej topce, ewidentnie topce gier planszowych, a przynajmniej tego, jak się je doświadcza, bo Dylematy Króla była takim mega dobrym doświadczeniem. W gronie pięciu osób graliśmy sobie w to przez kilka dłuższych posiedzeń i po prostu nam się to tak zazębiało. Gra, w której mechaniki nie są aż takie skomplikowane, mimo to popełniliśmy dużo błędów, ale dalej nie przeszkadzało nam to, żeby w tej grze Legacy się bawić prześwietnie, bo tak jak słyszycie w tytule, to są po prostu dylematy króla, a właściwie nie króla, tylko jakby całego zarządu, bo wybieramy sobie jakby mamy kartę, która opowiada pewną rzecz i musimy zdecydować, czy jesteśmy za, czy przeciw i przez to mamy konsekwencje. Nasz ród się podpisuje potem i potem musimy mielić bezdomnych na złoto, więc dosyć, <laughs> dosyć się tam fajnie to wszystko rozwija. A nie o dylematach króla chciałem powiedzieć, tylko o dylematach królowej, który miało być w polskiej wersji językowej, ale niestety nie będzie w polskiej wersji językowej. Tutaj trochę się bije w pierś, bo bardzo chciałem w tą grę zagrać w wersji polskiej, no ale trudno. Angielska wersja, będę jakby na pewno też sobie poradzimy, ale gra y, zapowiada się no, z kilkoma ekstra zasadami, no powiedzmy, że lepiej, bo mamy nie dość, że będziemy mogli grać w sześć osób, to jeszcze wcielamy się w konkretne osoby, już to nie będzie rozgrywane na przeciągu kilku dziesięciu lat, czy nawet chyba tam sto, ponad, znaczy kilkaset tam chyba lat nawet było w Dylematach Króla. Tutaj będzie jedna postać przez całą grę, bo będziemy jakby dążyć do takich mikro zarządzeń, będziemy mieć mapę całego tego królestwa i tam będziemy naklejać naklejki nowe, gdzie będą nawet zmieniać rozłożenie budynków, więc tutaj naprawdę jest duży potencjał, aczkolwiek jest duży znak zapytania, czy to wyjdzie w tym roku, czy w styczniu, czy tam w lutym, bo to wiadomo, że chiński Nowy Rok, ale na ten moment wszystkie ptaszki ćwierkają, że będzie to już w grudniu i na tą grę czekam prawie najmocniej w tym roku. I teraz zobaczcie, co czekam tak najbardziej, najbardziej w tym roku. A na pierwszym miejscu nie mogło być nic innego jak Odalin od Dragori Games i to jest gra, która wszystkie <laughs> jakby checkpointy u mnie wypisuje. Jest to gra z e, kampanijna, fantasy, z progresją bohaterów, z historią, dungeon crawling, e, rozwijanie swojego drugiego ja, czyli demona. Tam jest naprawdę mnóstwo kontentu, wszystko w jednym ładnym boksie schowane, mnóstwo figurek, mnóstwo różnego rodzaju yy, fajnych takich udziwnień, yy, które sprawiają, że gra wygląda lepiej, jak akcesoria, nowe yy, plastikowe tereny, takie kafelki lepsze, które wyglądają bardziej klimatycznie, a nie takie zwykłe, które są w podstawowej wersji gry. No, jakby tona zawartości, z tego co widziałem, też ma być na około osiemdziesiąt godzin gry, co do mnie bardzo przemawia, też potrzebuję długie kampanie, a wszystko to ma być w języku polskim, więc to tym bardziej e, trochę tutaj szkoda, bo ma być też forteller, który to wszystko nam, nam ładnie z podziałem na rolę by powiedział, aczkolwiek no zastanawiam się, czy po prostu w pewnych grupach bym to nie zagrał po polsku, a w pewnych grupach po prostu sobie z fortellerem po angielsku. Chociaż tutaj będę musiał wtedy sobie to jakoś spakować na dwie różne, bo tam karty będą po polsku i po angielsku. Nie wiem, ale wiem, że ta gra, coś czuję, będzie jedną z lepszych gier w tym roku, jakie przyjdą i mam nadzieję też, że jeszcze nie raz o niej usłyszycie. No i dobrze, to była cała lista. Mam nadzieję, że jakby też jakieś tytuły kojarzycie, albo może wam pokazałem jakieś nowe tytuły, otworzyłem wam oczy na jakieś fajne, niszowe tytuły. Mam nadzieję, że też wpiszecie w komentarzach swoje tytuły, na które, na co czekacie jeszcze w tym roku. Z takiej też może być retailowej półki bądź kickstarterowej, to już jakby dowolność. Jeżeli wam się też podobało, zostawcie lajka, subskrypcję, a ja się z wami żegnam. Trzymajcie się, na razie!
You're my music, but you tear me to pieces. So where does it come from? A scene that keeps playing on repeat ignores the rule of thumb. Oh, where does it come from? Oh, where does it come from? All your emotions with your heart on your sleeve, it won't fade until you paint it black.